Inflacja może osiągnąć poziom blisko 30%. Trzeba zadbać o swoje kompetencje, ponieważ też będzie coraz trudniej o pracę. Jeżeli taka sytuacja ma miejsce, powinniśmy zachować czujność i powinniśmy wprowadzić jakąś ostrożność w zawieraniu nowych relacji z kontrahentami.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. Angelika Wielgus-Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Kiedy może zainteresować się Wami skarbówka i kiedy warto pomyśleć nad zmianą księgowego? Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Tomaszem Piekielnikiem, doradcą podatkowym. Będzie też m.in. o tym, jak chronić się przed inflacją. Panie Tomaszu, w jaki sposób możemy przeciwdziałać inflacji?
Bardzo trafne pytanie, ale obawiam się, że z punktu widzenia przedsiębiorcy, z punktu widzenia Kowalskiego, przeciętnego zjadacza chleba, przeciwdziałać inflacji niespecjalnie możemy. Chyba że postanowilibyśmy wszyscy w jakimś sensie gremialnie, w sposób bardzo istotny wpłynąć na władzę i na decyzje, które podejmuje, bo te decyzje, które mają realny wpływ na inflację, to rzeczywiście podejmowane są przez rządzących. Zarówno wprost przez rząd i finalnie przez Sejm, czyli posłów, którzy uchwalają prawo i ustawy, jak i w naszym przypadku przez Radę Polityki Pieniężnej, przez również Narodowy Bank Polski. A więc to są adresaci rzeczywiście ewentualnie naszych zaleceń. I gdybyśmy rozmawiali jednak z punktu widzenia rzeczywiście osoby prywatnej, tak, obojętnie czy przedsiębiorcy, czy Kowalskiego, to tu pytanie brzmi w zasadzie chyba w ten sposób. W jaki sposób mogę się obronić przed tym, jakie są skutki inflacji, czyli tego, że rosną wokół mnie ceny. I na to pytanie znowu odpowiadam, to zależy. <laughs> To zależy od tego właśnie, kim jestem. Załóżmy, że jestem przedsiębiorcą. No to mogę doświadczać tego, że bardzo się zmieniają ceny nabywanych towarów handlowych, jeżeli handluję, prawda, jeżeli mam biznes handlowy, ewentualnie surowców i półwyrobów, gdy coś produkuję. Tak więc tutaj niestety nie ma złotej reguły. Każdy jednak powinien dbać o to, żeby prowadzić odpowiednią, wyważoną gospodarkę pieniężną w swojej firmie, w swoim przedsiębiorstwie. I teraz dlaczego na to wskazuję? Bo przedsiębiorcy przyzwyczajeni wszyscy byliśmy jako przedsiębiorcy do tego, że po prostu rynek rosnął, sprzedaż rosła, działo się dobrze. I mało kto jest nauczony zarządzania swoją płynnością finansową w okolicznościach takich, kiedy po prostu gospodarka będzie zwalniać. Więc na to zwracam uwagę, że trzeba zainwestować w narzędzia do mierzenia swojej płynności finansowej. Więc takim <laughs> narzędziem może być bardzo prosty i popularny program Excel. I znowu mówię o czymś, co dla dyrektorów finansowych wielu firm, dużych korporacji jest czymś oczywistym, którzy pracują na co dzień, analizując rachunek przepływów pieniężnych swojej firmy, swoich działów, którzy analizują różnego rodzaju modele biznesowe, które wiedzą, w jaki sposób banki też interpretują te dane.
Natomiast wiele firm z sektora MŚP w szczególności absolutnie nie pracuje na takich danych. Więc tutaj zachęcam do inwestycji w to, co jest, można powiedzieć, swoją kompetencją, swoją wiedzą, wiedzą zespołu, pracowników, którzy pracują, bo myślę, że to byłaby tutaj najtrafniejsza inwestycja. I ona wcale nie jest taka duża kwotowo oczywiście. Natomiast daleki jestem tutaj od ferowania wyroków przedsiębiorcom, co powinni zrobić ze swoim majątkiem, ze swoim kapitałem, ponieważ to zwykle wymaga bardzo indywidualnych rozmów i bardzo indywidualnej rozstrzygnięcia tej indywidualnej sytuacji u danego przedsiębiorcy. Natomiast z moich obserwacji wynika, że duża część polskiego biznesu dysponuje nadwyżkami finansowymi, których tak naprawdę siła nabywcza topnieje z dnia na dzień. Wiemy, jaka jest inflacja, ona wynosi kilkanaście procent. Rada Polityki Pieniężnej nie wyklucza, że na najbliższy okres kilku kwartałów ta inflacja może osiągnąć poziom blisko 30%. Co prawda nie jest to zdaniem RPP scenariusz, który się wydarzy, ale jest on możliwy i myślę, że powinniśmy zakładać właśnie, że taki scenariusz będzie możliwy. Stąd zestawiając to, co powiedziałem teraz, z tym, co padło kilka zdań temu, powiedziałbym, przedsiębiorca szczególnie powinien wiedzieć, jaką częścią swojego kapitału, swojego majątku może dysponować dla celów zabezpieczenia ciągłości swojego biznesu, a jaka część jest tą częścią, którą powinien czym prędzej dla dobra ochrony tego kapitału zamienić na jakąś formę aktywów. I tutaj znowu mamy do czynienia z potężną liczbą możliwości. Od aktywów finansowych, takich jak akcje, obligacje, tak zwane ETF-y, czyli jednostki uczestnictwa w funduszach inwestycyjnych, które inwestują w określone indeksy. Mamy też walory związane z rynkami surowcowymi, mamy wreszcie kwestie związane z przedmiotami fizycznymi. Mamy też kwestie w przedsiębiorstwie związane z możliwością zatowarowania się na zapas, prawda, w towary, w materiały. To wszystko wymaga bardzo wielkiej rozwagi i nie mamy czasu, prawda, żeby przejść chociaż dwa zdania mówiąc na temat każdego z tych przykładów możliwości lokowania kapitału, a tych przykładów nie wymieniłem nawet ćwierci tego, o czym można byłoby mówić, to niemniej ja zachęcam do tego, aby nie wydawać pieniędzy na coś, czego nie rozumiemy. Dlatego, że jeżeli ja nie rozumiem, jakie mechanizmy dzieją się na przykład w związku z zakupem jakiejś jednostki uczestnictwa na rynku finansowym i nie rozumiem, od czego tam ryzyka zależą, w co konkretnie, ale tak naprawdę dokładnie inwestuje fundusz, którego ja jednostki uczestnictwa zakupiłem, to po prostu to się może skończyć całkiem nietrafnie. Więc szczególnie zachęcam do tego, żeby rozumieć, co się robi i być może łaskawszym okiem niż dotychczas spoglądać na inwestycje w coś, co jest takiego materialnego, nad czym mam jakąś kontrolę, po prostu taką realną również, a nie kontrolę któregoś rzędu, prawda, piątego rzędu. Ja tak mówię trochę żartem, bo kupiłem jednostki uczestnictwa w jakimś funduszu, które inwestuje znowu w inne fundusze, które inwestuje w jakieś akcje Których wartość zależy jeszcze od notowań, czyli po części też od wartości jak gdyby sił zmierzających się, takich jak podaż z popytem. To są bardzo skomplikowane zagadnienia, które trzeba by rozdyskutować nieco dalej i nieco bardziej. Natomiast będąc Kowalskim, czyli co bym miał powiedzieć dla Kowalskiego, to znowu na pierwszym miejscu stawiam kompetencje i wiedzę. Jeżeli my wprost jesteśmy już oswajani przez media, przez władzę z tym, że nadchodzi spowolnienie gospodarcze znaczne i to nie będzie krótki okres, to oznacza, że trzeba zadbać o swoje kompetencje, ponieważ też będzie coraz trudniej o pracę, o dobrą pracę, o zajęcie. No i krótko mówiąc, rynek jest jak woda, zawsze znajdzie ujście. Przekładając to na język Kowalskiego, to powiem tak, zawsze łatwiej pracę znajdzie i lepszą pracę znajdzie ktoś o lepszych kompetencjach, kto nie pozwoli się wyprzedzić przez rzeczywistość, prawda? Natomiast jeżeli ten Kowalski ma też własne oszczędności, to powinien myśleć o tym, żeby rzeczywiście może nie przechowywać całego kapitału tak jak do tej pory w skarpecie czy na koncie w banku, bo to mogą być pozornie bezpieczne miejsca z punktu widzenia inflacji, która w mojej ocenie nabiera rozpędu dopiero, to tak naprawdę trzymanie tam środków powoduje, że one realnie stają się coraz mniej warte. Ale znowu, po pierwsze, nabywam to, inwestuję tam, gdzie rozumiem i gdzie mam rzeczy pod kontrolą. Jeżeli czegoś nie rozumiem, ale bo jestem do czegoś namawiany, zachęcany, w szczególności w sytuacji, w której ja, jako Kowalski, nie płacę mojemu rozmówcy, mojemu doradcy za to, że mi coś doradza, prawda? To w takim razie mogę śmiało zakładać, że ten ktoś, ta osoba, która mnie do czegoś zachęca, do jakiegoś działania, no działa w czyimś interesie, że ktoś jej za to płaci. Jestem zwolennikiem teorii, że nikt nie robi nam żadnych przysług i nie otrzymuje jakby prezentów niczym od świętego Mikołaja. W związku z tym ten ktoś, kto mnie do czegoś zachęca, do jakiegoś inwestowania konkretnego, działa w czyimś interesie, a to nie jest mój interes i powinienem być tego świadomy. Czyli bardziej przestrzegam niż pokazuję konkretne miejsca, na które warto tak naprawdę oprzeć swoje zainteresowanie.
Wspominał Pan o nietrafionych zakupach i teraz zejdźmy na kwestię przedsiębiorcy. Czy przedsiębiorca, robiąc właśnie takie nieodpowiednie zakupy, może sprowadzić na siebie kontrolę skarbową?
Zdecydowanie jak najbardziej tak. Szczerze mówiąc, co jakiś czas administracja skarbowa prowadzi też takie kampanie informacyjne skierowane do przedsiębiorców i służb finansowo-księgowych pracujących z takimi przedsiębiorcami o tym, że zakupy u nierzetelnych, u podejrzanych kontrahentów mogą powodować problemy. I teraz liczba tych problemów, które może zostać wywołana, jest naprawdę bardzo pokaźna i bardzo potężna. Ja oczywiście wspomnę też o takiej ciekawostce, mianowicie również oprócz urzędów skarbowych i również oprócz urzędów celno-skarbowych, także Centralne Biuro Antykorupcyjne zajmuje się tropieniem Przestępczości podatkowej i wyłapywaniem tych, no już można powiedzieć, potężnych w swoim rozmachu zdarzeń, ale te zdarzenia często są problemowe dla średnich czy nawet niedużych przedsiębiorców, ponieważ to tam, w tych masach przedsiębiorców upatrują przestępcy podatkowi dla siebie swoich korzyści. Jakie procedery mają miejsca, czy mają miejsce? Chociażby proponowanie zakupu towaru, zakupu surowców po bardzo atrakcyjnej cenie. Jeżeli taka sytuacja ma miejsce, powinniśmy zachować czujność i powinniśmy wprowadzić jakąś ostrożność w zawieraniu nowych relacji z kontrahentami, bo może się okazać, że finalnie, choć wszystko wygląda w porządku, zakupujemy towar, on do nas przyjeżdża, otrzymujemy do tego dokument rozliczeniowy, czyli fakturę, otrzymujemy do tego dokumenty transportowe, przyjmujemy to na magazyn, odliczamy następnie VAT z tej faktury, zaliczamy tą fakturę do kosztów podatkowych, to finalnie może się okazać, i to po kilku latach, że kupiliśmy od jakiejś szajki oszustów ten towar, a pokusiliśmy się dlatego, że cena była wyjątkowo niska. I mnóstwo takich postępowań w Polsce jest rzeczywiście prowadzonych i w niejednym przypadku te postępowania są wygrywane przez administrację skarbową. Dlatego, że przedsiębiorca w określonej sytuacji nie zadbał w swojej ostrożności o dysponowanie jakimiś dowodami, które stawiać będą go w pozytywnym świetle. Czyli całokształt okoliczności i dowodów wskazuje na to, że ten przedsiębiorca wiedział lub mógł wiedzieć z łatwością, gdyby tylko nieco staranności włożył w swoje zachowanie o tym, że kupuje towar pochodzący z jakiegoś podejrzanego źródła. I to jest jeden z przykładów. Oczywiście ich jest jeszcze cała masa, ale owszem, tak, kupując towary możemy narażać się na problemy podatkowe. I podałem jeden z przykładów, kiedy to ktoś, kto dostarcza nam towar, pośrednio lub bezpośrednio kupuje z podejrzanego źródła. Ale są też przypadki takie, w których towary pochodzą z normalnego źródła, załóżmy, nie dzieje się tam nic kryminalnego, nikt tam nie planuje oszukiwać Skarbu Państwa na podatku VAT, tylko po prostu panuje niewiedza co do mechanizmów rozliczeń dotyczących transakcji międzynarodowych. I ja tu wspomnę dwa takie słowa klucze, takie jak wewnątrzwspólnotowe transakcje trójstronne, takie jak transakcje łańcuchowe. To są zjawiska, z którymi mierzą się księgowi rozliczający firmy, które po prostu uczestniczą w obrocie międzynarodowym, ale każdy księgowy powinien o tym co nieco wiedzieć, nawet jeżeli prowadzi księgi, rozlicza firmę, która funkcjonuje tylko i wyłącznie w obrocie krajowym. Ale towar, którym obraca, na jakimś etapie tego łańcucha obrotu Po prostu przypłynął, przyleciał czy przyjechał z zagranicy. To są tego typu zjawiska.
Często właśnie to księgowi sprawiają, że nas wzywa skarbówka do siebie. I kiedy powinniśmy pomyśleć o zmianie osoby, która rozlicza naszą firmę?
To jest znowu bardzo indywidualna sprawa, kiedy warto, aby przedsiębiorca podjął taką decyzję o zmianie księgowego, o zmianie księgowej, o zmianie biura rachunkowego być może, bo biura rachunkowe to też potężna tak naprawdę przestrzeń w naszych polskich realiach. Mamy kilkadziesiąt tysięcy biur rachunkowych w Polsce, które obsługują nie zawsze mikrofirmy, tak więc często są to przez biura rachunkowe obsługiwane średnie czy duże podmioty. I ja myślę, że to zawsze jest bardzo indywidualna sprawa. Wolałbym się skupić na tym, co przedsiębiorca może zrobić, jeżeli jest w momencie takim funkcjonowania swojego biznesu, gdy rzeczywiście coś mu przeszkadza na styku tutaj funkcjonowania firmy i księgowości. I znowu zamiast myśleć o tym, żeby coś wymienić, prawda, bo my żyjemy w takiej instantowej, można powiedzieć, subkulturze, jak gdyby, że wszystko tu i teraz nowe, wymienione, jak jest popsute, o tym, że zachęcam do myślenia troszeczkę innego, mianowicie takiego, jeżeli coś funkcjonuje nie tak jak trzeba, to spróbujmy zdiagnozować przyczyny, bo być może uda się naprawić tą sytuację, czyli być może relacja z księgową może zostać naprawiona, być może księgowy czy księgowa ma za dużo obowiązków, co jest typowe znowu w firmach polskich, absolutnie, mikroprzedsiębiorstwa, małe i średnie przedsiębiorstwa. To są firmy, w których rzeczywiście na stanowisku księgowej czy księgowego ciąży takie fatum wielozadaniowości i te osoby wykonują często obowiązki leżące obok zajmowania się sprawami finansowymi i fiskalnymi. To o tym chcę też powiedzieć. Zachęcam też do inwestowania we własną wiedzę i w wiedzę właśnie osób rozliczających podatki, bo z doświadczenia też własnego i rozmów z klientami mogę jasno powiedzieć, że często zmiana księgowej, zmiana księgowego nie jest tym rozwiązaniem, ponieważ nie tam leży problem, w tej osobie. Natomiast jeżeli leży problem rzeczywiście w danej osobie, to zastanawiam się, diagnozuję to, czy ja mogę dostarczyć jako przedsiębiorca kompetencje tej osoby. Zachęcam do myślenia bardzo sprawczego przedsiębiorców, które związane jest z taką oto tezą. To przedsiębiorca jest odpowiedzialny za to, jak sprawne są narzędzia, którymi się posługuje. A tymi narzędziami to też dział księgowy, tak więc to jest jego odpowiedzialność bardzo często, że ten dział księgowy na przykład nie do końca dobrze funkcjonuje. I to jest moja odpowiedź na to pytanie, ale gdybym miał wrócić do źródła pytania, czy rzeczywiście takie sytuacje mogą mieć miejsce i kiedy, no to z całą pewnością popełnianie błędów, które są zdiagnozowane, przez jakiś czynnik zewnętrzny. I znowu wrócę tutaj do pomysłu, aby przedsiębiorca raz na rok, raz na 2 lata, może raz na 3 lata rzeczywiście korzystał z takiego dobrodziejstwa jak audyt podatkowy. Przypomnę, to jest coś innego niż badanie ksiąg rachunkowych przez biegłego rewidenta. Mam tutaj na myśli właśnie audyt przez doradców podatkowych sytuacji podatkowej w firmie i tutaj bardzo swobodnie można porozmawiać z osobami kompetentnymi na ten temat, uzyskać taki dodatkowy punkt widzenia, bo może właśnie takie subiektywne przekonanie przedsiębiorcy o tym, że coś konkretnego nie działa u jego księgowej, to być może to przekonanie jest mylne, ale jeżeli się potwierdzi, no to chyba mamy tutaj odpowiedź na pytanie, kiedy należy myśleć o zmianie księgowej czy księgowego.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.